Cześć, mamy tu takie zadanie. Wiadomo, że f od x to się równa u od x plus 2w od x, czyli to jest suma wielomianów i g od x to jest 2u od x minus 3w od x. Mamy tu różnicę wielomianów wielokrotności. I teraz mamy dane, że u od 5 równa się 7 i w od 5 równa się minus 2. I mamy obliczyć f od 5 i g od 5. To znaczy, że liczymy dla konkretnego x wartości i znamy dla tego samego x wartość wielomianu u i wartość wielomianu w, co oznacza, że skoro dla każdego x ten wzór nasz jest spełniony, f od x równa się u od x plus 2w od x, to znaczy, że dla konkretnego x tym bardziej, czyli możemy sobie zapisać ten wzór podstawiając pod x piątkę, czyli to będzie f od 5 równa się u od 5 plus 2w od 5. Czyli łatwo wyliczymy z tego f od 5, bo u od 5 i w od 5 mamy podane, czyli u od 5 to jest 7, dodajemy 2w od 5, które tu jest minus 2, czyli wychodzi nam 3. No to teraz jeszcze drugi wielomian, czyli g. G od piątki. Nasz wzór to 2u od piątki minus 3w od piątki. No i po podstawieniu wychodzi 2 razy u od piątki jest równe 7, czyli 2 razy 7. Odjąć 3 razy w od piątki, czyli 3 razy minus 2. I tutaj mamy 14 plus 6 daje nam 20. Następny przykład. Ten sam wzór. Zaczynamy f od minus trójki, czyli to będzie u od minus trójki plus 2w od minus trójki. I u od minus trójki to jest minus 4, czyli minus 4 plus 2 razy minus 6. Czyli minus 4 minus 12 daje nam minus 16. I teraz jeszcze g od x, czyli mamy tym razem g od minus 3 policzyć, czyli to będzie 2u od minus 3 minus 3w od minus 3. Podstawiamy 2 razy u od minus 3, czyli 2 razy minus 4 minus 3 razy minus 6, bo to jest w od minus 3. Czyli minus 8 dodać 18 równa się 10. I teraz zapisujemy sobie nasz wzór znowu tylko dla minus 1 drugiej. Mamy f od minus 1 drugiej równa się u od minus 1 drugiej plus 2w od minus 1 drugiej. I nasz drugi wzór to będzie g od minus 1 drugiej równa się 2u od minus 1 drugiej Minus 3w od minus 1 drugiej. Dlaczego tak oba zapisałam? Słuchajcie, bo mamy inaczej dane podane. Mamy podane f od minus 1 drugiej i g od minus 1 drugiej, więc żeby wyliczyć u od minus 1 drugiej i w, to pewnie układ równań nam tutaj wyjdzie, prawda? Z tego możemy sobie to wyliczyć. I teraz podstawiamy. Co wiemy? F od minus 1 drugiej to jest minus 9, czyli mamy, będę pisała już tylko literkami, czyli będzie minus 9 to się równa u plus 2w. A w drugim wielomianie mamy g od minus 1 drugiej, czyli 13, to się równa 2u minus 3w. Rozwiążmy sobie ten układ równań. Jak możemy to wyznaczmy sobie po prostu, albo pomnożymy razy minus 2, żeby zrobić metodą przeciwnych współczynników, pozbędziemy się wtedy u po dodaniu. I po wymnożeniu tutaj wychodzi tak, 18 równa się minus 2u minus 4w, 13 równa się 2u minus 3w. I teraz dodamy obustronnie, lewa do lewej, prawa do prawej, czyli tutaj będzie 31 równa się. Dodajemy ze sobą te prawe strony, czyli minus 2u dodać 2u nam się kasuje, po to żeśmy to robili. I mamy minus 4w minus 3w, czyli minus 7w. I jeszcze przepisujemy jedno z tych równań, żeby obliczyć potem u, czyli przepiszę to z góry. Minus 9 równa się u plus 2w. Obliczamy z pierwszego w, dzieląc przez minus 7, czyli wychodzi nam w równa się minus 31 siódmych. No i podstawiamy tutaj pod w, możemy obliczyć sobie z tego u, czyli będzie tak, minus 9 równa się u plus 2w, czyli minus w zasadzie 62 siódme. I możemy teraz obliczyć to dalej, czyli w równa się minus 31 siódmych, a u równa się minus 9, dodać 62 siódme, 62 siódme, czyli tutaj wychodzi, że to jest równe minus 1 siódma.